Witajcie w OSP Wola. Dziś chciałam Wam pokazać, jak wygląda wnętrze naszego małego samochodu, czyli Lublinka. Znajduje się, jak dobrze pamiętacie, w miejscu zwanym desant. To tutaj strażacy jadą do akcji. Z przodu, tak samo jak w Jelczu, znajduje się miejsce dla kierowcy i dla dowódcy. W przedziale, w którym ja się teraz znajduję, są aparaty, o których już Wam wspominałam, oraz przedział gaśniczy, ale nie tylko. W tym samochodzie znajduje się również torba do ratownictwa medycznego, którą też już Wam pokazywałam, agregat gaśniczy oraz zestaw do ratownictwa technicznego. W tym samochodzie mamy również drabinę, którą wozimy na dachu. Mamy również maszt oświetleniowy. Jak widzicie, tu jest cały zespół sterowania tym masztem. To tyle. Czołem i do zobaczenia.